Jesteśmy w gospodarstwie państwa Woźniaków Elżbiety i Sławomira w miejscowości Stojanów.
Nazywam się Woźniak Sławomir. Prowadzimy gospodarstwo rodzinne, mleczne. Stan bydła mamy ponad 300 sztuk, w tym jest 150 krów mlecznych. Na robotach doimy teraz około 120 sztuk.
Do tej pory użytkowali halę rybia oś 2x6 typu Westfalia i postanowili zainwestować w roboty udojowe firmy GEA, które zostały zamontowane przez firmę AGRO🐄MILK. Dzięki zamontowaniu robotów GEA mamy pełną kontrolę nad stadem. Mamy pełną kontrolę, jeżeli chodzi o jakość mleka pozyskiwanego od każdej krowy. Od poziomu komórek somatycznych na poziomie ćwiartkowym.
Mam na imię Przemek, pomagam rodzicom w gospodarstwie. Obecnie zajmuję się prowadzeniem stada. Wybraliśmy roboty GEA, ponieważ posiadają dój ćwiartkowy, mają dobry system wykrywania rui, czyli Cow Scout, w czym dobrze prowadzi się stado. Program jest bardzo łatwy w obsłudze, można zaoszczędzić dużo czasu.
Wybraliśmy firmę GEA, ponieważ te roboty mają system ćwiartkowy, ruch sterowany przez bramki.
U państwa Woźniaków jest to modernizacja budynków. Mamy tutaj dwie istniejące obory połączone ze sobą łącznikiem w przejściu jakby między oborami w połowie hali udojowej. Dzięki temu czemu wykorzystujemy dwa istniejące obiekty w ruchu kierowanym, czyli nie mamy problemu z podganianiem krów. Krowy dochodzą do robota same. Poprzez to, że mamy bramki jednokierunkowe, krowy muszą przyjść się wydoić. Nasze roboty są najnowocześniejsze na rynku na dzień dzisiejszy. Po pierwsze, najszybciej podłączają krowy. Po drugie, mają dezynfekcję i mycie w kubku udojowym. Mają dezynfekcję aparatu z wierzchu, kwasem nadoctowym między każdym udojem. Mają dipping w kubku udojowym. Daje nam to, że mamy bardzo dużą higienę, jeżeli chodzi o stanowisko udojowe i skuteczne zasklepianie strzyków po doju. Eliminujemy poprzez to zapalenia wymion, obniżamy do bardzo niskiego poziomu liczbę komórek somatycznych w stadzie. Dzięki temu możemy zoptymalizować żywienie w grupach. Mają najniższe koszty zużycia energii, jak i środków do obsługi krów, czyli dipów, chemii i tak dalej. Mamy najniższe zużycie wody. Jeśli chodzi o żywienie krów, robot służy nam jako stacja paszowa. Nasz robot jest w stanie obsłużyć od 65 do 70 krów dojnych, w zależności też od wydajności, jaka jest w danym obiekcie u danego gospodarza. Jest to indywidualna sprawa. Dlatego też jesteśmy bezkonkurencyjni, jeżeli chodzi o rynek robotów udojowych w Polsce.